<clears throat> Hej moi drodzy, witam was na kanale Okiem Alkoholika. Ja nazywam się Artur i wiem, że jestem alkoholikiem, także moi drodzy. A dzisiaj przytoczę wam, co to jest alkoholizm wysokofunkcjonujący. I kto nim jest alkoholikiem wysokofunkcjonującym, więc zapraszam do wysłuchania. Przeczytam wam, nie będziecie musieli tego szukać. Wystarczy wysłuchać. Wziąć do siebie, jeśli jesteś tutaj nowy, zostaw dla mnie łapkę, subskrypcję. Pozwól promować się mojemu kanałowi, rozszerzać się jak najdalej, także zapraszam do wysłuchania. Co to jest alkoholizm wysokofunkcjonujący? Alkoholizm wysokofunkcjonujący to uzależnienie od alkoholu, które bardzo często przez wiele lat zostaje utajane. Alkoholik... <clears throat> Kurde. Co tu? O. Alkoholizm wysokofunkcjonujący dotyczy osób dobrze usytuowanych, z dobrą pracą i zarobkami. Uzależnienie, uzależnienie obiega od stereotypowego obrazu choroby alkoholowej, ponieważ nie ma cech degeneracji wszystkich sfer życia. Niemniej jednak w większości przypadków alkoholicy wysokofunkcjonujący spożywają alkohol niemal codziennie, nierzadko w dużych ilościach. Alkoholicy wysokofunkcjonujący, określani również jako alkoholicy w białym kołnierzyku, stanowią grupę, grupę pacjentów, która charakteryzuje się bardzo specyficznym obrazem uzależnienia. Wiodą oni udane życie osobiste, rodzinne i towarzyskie. Są zaradni życiowo, dobrze sytuowani, mają dobrą pracę i zarobki. Osiągają sukcesy zarówno na polu zawodowym, jak i osobistym. Zaprzeczają stereotypowemu obrazowi alkoholika, gdyż efektywnie i zadowalająco funkcjonują we wszystkich sferach społecznych, zawodowej, społecznych, zawodowej, rodzinnej i towarzyskiej. Stąd określenie alkoholicy wysokofunkcjonujący. Ich zachowanie nie wzbudza żadnych podejrzeń. Upijają się zazwyczaj w samotności, w ukryciu przed najbliższymi, ale uczestniczą również w imprezach, na których nie są, nie stronią od alkoholu. Uważa... <clears throat> Uważani są zazwyczaj za duszę towarzystwa. Niemniej jednak długotrwałe pozostawanie w uzależnieniu skutkuje ostatecznie tym, że najbliżsi dowiadują się o problemie alkoholowym. Iluzja pęka w momencie, kiedy spowodują wypadek pod wpływem alkoholu. Partnerka dowiaduje się o licznych imprezach lub kochankach, bądź dochodzi do kompromitacji w miejscu pracy. Warto jednak wskazać, że nie jest to regułą. Wysokofunkcjonujący alkoholik może przez lata, a nawet całe życie pozostawać w ukryciu.
Nie pojawiają się bowiem u niego os-, osiowe, osiowe objawy uzależnienia. Nie traci on kontroli nad własnym życiem, nie porzuca pracy i nie zaniedbuje rodziny. Co więcej, alkoholicy wysokofunkcjonujący potrafią doskonale radzić sobie z objawami odstawienia, odrywając uzależni-, odkrywając uzależnienia. Objawy. Objawy alkoholizmu wysokofunkcjonującego znacznie odbiegają od swoich objawów uzależnienia. Niemniej jednak występują sygnały ostrzegawcze, alarmowe, które świadczą o istnieniu problemu alkoholowego. Najważniejszy, najważniejszym objawem jest zaprzeczenie i wypieranie, że ze świadomości chorego nałogu. Alkoholik wysokofunkcjonujący pije często i stosunkowo dużo, ale nie jest stereotypowym pijakiem z marginesu społecznego, dlatego przekonuje sam siebie i najbliższych, i najbliższe otoczenie, że problem go nie dotyczy. Ponadto bagatelizuje nałóg i unika rozmów dotyczących jego częstego picia. Kolejnym alarmującym sygnałem jest to, że w pracy jest pełen wigoru i energii, ma wiele pomysłów i zapału do działania, jednak po powrocie do domu jego chęci do konwersacji drastycznie maleją. Chory nie radzi, nie radzi sobie bowiem z dużą ilością wolnego czasu. Dopiero kiedy napije się alkoholu, wraca na wysoki poziom funkcjonowania. Jest wtedy doskonałym rozmówcą i wykazuje inicjatywę aktywności. Co więc wysokofunkcjonujący al-, co więcej, wysokofunkcjonują-, <coughs> wysokofunkcjonujący alkoholik, przepraszam was, wstydzi się swojego problemu i ukrywa go przed otoczeniem. Ma poczucie winy, ale stwarza pozory osoby zdrowej, szczęśliwej i spełnionej. Z tego powodu niechętnie wraca do domu, by nie dać powodów do podejrzeń, dlatego wieczory spędza na wymyślonych spotkaniach albo kolacjach służbowych. Do domu wraca pod wpływem alkoholu, nierzadko z objawami palimpsestu, palimpsestu alkoholowego. Charakterystyczne są również okresy odstawienia alkoholu, które mają udowodnić otoczeniu, że problem nałogu ich nie dotyczy. Niemniej jednak nawet po długim czasie abstynencji wracają do picia. Alkoholicy wysoko funkcjonujący traktują pracę jako wartość nadrzędną, która stanowi dla nich najważniejsze oparcie. Z tego powodu bardzo starają się na polu biznesowym, aby jej nie stracić. Co ważne, osoby cierpiące na alkoholizm wysokofunkcjonujący pracę traktują jako jedyne oparcie, dające im poczucie stabilizacji, ale też argumenty na to, że alkoholizm ich nie dotyczy. W pracy wysokofunkcjonujący alkoholicy Wykazują dużą inicjatywę, są dokładni, obowiązkowi i skrupulatni. Mają porządek na biurku i dotrzymują detalinów. Detalingów, no. Warto również wskazać, że osoby chore na alkoholizm wysokofunkcjonujący dużo czasu spędzają w miejscach, w których nadużywany jest alkohol i otaczają się pijącymi osobami. Także środowisko pozwala im racjonalizować swoje zachowanie tym, że wszyscy dookoła piją. Poza tym, że wysokofunkcjonujący alkoholik zaprzecza, stwarza pozory, robi przerwy w piciu i stawia pracę na pierwszym miejscu. To unika również konsekwencji swojego alkoholizowania się, alkoholizowania się. Unikanie odpowiedzialności ułatwia mu również wysoki status społeczny, gdyż ma konsekcje i znajomości, dzięki czemu zazwyczaj nie ponosi kary za swoje czyny, na przykład jazdę po alkoholu i tak dalej, moi drodzy, jakiś wypadek. Osoba cierpiąca na H F A, czyli wysokofunkcjonujący alkoholizm, osoby cierpiące na wysokofunkcjonujący alkoholizm szukają wymówek i zawsze znajdą powód do spożywania wysokoprocentowych napojów. Ale nigdy nie jest nim nałóg alkoholowy. Picie stanowi dla nich swoistego rodzaju nagrodę, formę relaksu po stresującej pracy. Po prostu żyją w błędnym myśl, w tym pijanym swoim myśleniu, moi drodzy. To jest po prostu nienormalne. Ja to staram się wam to uświadamiać. No tutaj po prostu jest to opisane. Jakie są przyczyny alkoholizmu wysokofunkcjonującego? Przyczyny alkoholizmu wysokofunkcjonującego trudno jednoznacznie określić. Zazwyczaj powodem nadużywania napojów wysokoprocentowych jest stres i natłok obowiązków pracy. Alkohol w takiej sytuacji umożliwia relaks i odprężenie, ale nierzadko jest również formą ucieczki przed problemami. Alkoholizm wysokofunkcjonujący utożsamia się głównie z mężczyznami, niemniej jednak problem dotyczy również wysokofunkcjonujących alkoholiczek. Są to zazwyczaj młode kobiety, które pracują w korporacjach. Przyczyną picia wśród pań jest nie tylko stresująca praca i potrzeba odreagowania, ale również panująca moda na zakrapiane imprezy i integracyjne przy alkoholu. I integrację przy alkoholu. Należy wskazać, że kobiety znacznie szybciej doznają uzależnienia fizycznego i psychicznego, dlatego nałóg jest dla nich szczególnie niebezpieczny.
Leczenie alkoholizmu wielofunkcjonującego. Leczenie alkoholizmu wielofunkcjon-, wielofunkcjonującego nie różni się od standardowego, od standard, od standardowego, przepraszam, leczenia. Konieczny jest detoks organizmu substancji psychoaktywnych i podjęcie psychoterapii. Należy wskazać, że najskuteczniejsze jest leczenie stacjonarnie w prywatnej, w prywatnej klinice leczenia. No nie, akurat nie tutaj, no ale dobra. Może inaczej. Należy wskazać, że najskuteczniejsze jest leczenie stacjonarne w klinice leczenia uzależnień, która umożliwi zmianę otoczenia i oderwanie się od dotychczasowych zajęć i obowiązków. Niemniej jednak istotne jest, aby al- alkoholik wielofunkcjonujący sam zdecydował się na odwyk i terapię, gdyż tylko wtedy będzie wykazywał wolę współpracy i chęć zmian swoich nawyków i przyzwyczajeń. Ale to każdy musi, czy to taki alkoholik, czy nie taki, jeśli po prostu sam wyciągnie wnioski, sam będzie chciał zaprzestać picia, to wtedy naprawdę jest duży, du-, du-, duży procent tego, że, że wyjdzie, tylko po prostu musi dać sobie pomóc. Każdy, który pije, nadużywa, musi po prostu dać sobie pomóc, moi drodzy. Nie tylko czy chodzi tutaj jedynie o alkohol, ale też o dragi, no, o inne używki. Niemniej jednak istotne jest, aby alkoholik sam zdecydował się na wysoką terapię, wtedy będzie wykon-, przyzwyczajenie. Nie jest to proste, gdyż decyzje o leczeniu skutecznie blokują mechanizmy obronne w postaci wyparcia i zaprzeczenia. Dodatkowo, dodatkowo high functioning alcoholic ma zazwyczaj duże poczucie mocy sprawczej. Dlatego do końca sam będzie próbował poradzić sobie z problemem i odzyskać kontrolę nad piciem. Z tego powodu konieczna jest pomoc najbliższego otoczenia w, w uświadomieniu skali problemu. Należy jednak wskazać, że przełomowym momentem w podjęciu leczenia są zazwyczaj zatargi z prawem, poważny kryzys rodzinny bądź kompromitacja w miejscu pracy. Sytuacje te stanowią dla osób cierpiących na alkoholizm wysokofunkcjonujący rodzaj wstrząsu, który stanowi impuls do szukania pomocy u specjalistów, psychoterapeutów i psychologów. Pomoc kobietom jest znacznie łatwiejsza, gdyż częściej wykazują one dobrowolną chęć poddawania się terapii. Wynika to z faktu, że łatwiej im się przyznać do słabości, a dodatkowo wskazują większą empatię, co pomaga im dotrzeć, dostrzec destruktywny wpływ alkoholu na ich ż-, życie osobiste. No to jest akurat prawda, bo faceci to jednak mają tą swoją dumę i nie, i koniec. I, i ciężko im jest przetłumaczyć. Sam nieraz się po prostu tutaj spotykam na kanale, że, że nie poradzimy sobie sami, jesteśmy tak, my się tutaj oddaliśmy, my coś tam po prostu dalej brną w to, ale to po prostu Nie mamy na to wpływu. Jeśli oni nie chcą coś zmienić w swoim życiu, nie chcą posłuchać to, co mówi inny ktoś, tym bardziej, że ktoś, kto to przeszedł, nie to, że ja to mówię, bo gdzieś tam to wyczytałem, czy cokolwiek. Ja po prostu przeszedłem to i wiem, jak to wygląda i, i no jest ciężko. Jest ciężko na początku, ale no nikt nie mówi, że będzie łatwo. Nigdy tak się to nie zmieni, wiecie, o co chodzi. Na pstryknięcie palców. Potrzebujemy na to czasu i pracy. Wysoko funkcjonujący alkoholicy to osoby uzależnione od alkoholu, które pomimo swojej choroby są w stanie dobrze funkcjonować społecznie na polu zawodowym i w relacjach towarzyskich. Niemniej jednak pogłębia się w uzależnieniu, powoduje stopniowe narastanie problemów. Z tego powodu konieczne jest podjęcie psychoterapii, która umożliwi wyjście z nałogu i odzyskanie kontroli. Warto jednak wskazać, że w, że w poradniach leczenia uzależnień i ośrodkach państwowych sesje odbywają się zazwyczaj w dużych grupach, co zniechęca chorych do podjęcia leczenia. Dodatkowo widok osoby z marginesu, które borykają się z problemem alkoholu, może dodatkowo wzmacniać mechanizm zaprzeczenia. W końcu wysoko funkcjonujący alkoholicy różnią się od stereotypowego obrazu uzależnienia. Uzależnionego. No tak, no ci, którzy tam pod sklepem, czy którzy chleją gdzieś tam na ławeczce w parku, no to już są po prostu, to są menele i tak dalej. No tak, tak, tak nazywani, moi drodzy, tak? Tak wiecie, o co chodzi. Po prostu durnowaty stereotyp. Z tego powodu konieczne jest podjęcie leczenia w ośrodkach, które oferują sesje indywidualne i rodzinne. Także też trzeba poszukać takiego czegoś, moi kochani. To na tyle by było o tym alkoholizmie wielofunkcjonującym. Alkoholikowi wielofunkcjonującym. Ale chodzi o to cało, całokształt, jak to po prostu ży-, ludzie żyją sobie w bańce, w swoim świecie. Myślą, że wszystko jest okej. No nie, nieprawda, moi drodzy. Sam nieraz się spotykam tutaj właśnie, sami nieraz jak gdzieś uczestniczycie ze mną w live'ach, widzicie, jak ludzie po prostu podchodzą do tego, jak to widzą, że sobie poradzą, że jest wszystko okej. Oni ob-, obrali inny tor myślenia, oni już wiedzą, co jest pięć, co jest B, co jest niedobre i oni sobie poradzą. Czyli wypieranie to z siebie, no też jest po prostu nie, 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 nie na miejscu, tak? Przestają pić, łatwiej im z tym piciem, ym, się rozstać, no to jest prawda, no ale wracają do niego. Wysoko funkcjonujący alkoholicy, wiecie, odstawić, wiecie, taką zasłonę zrobić. E, ja byłem trochę w innej sytuacji, bo ja już nie mogłem odstawić, ale oni tak, będą tak potrafili po prostu się cały czas kamuflować. No dopóki tak tutaj nie jest opisane, jak coś się nie wydarzy w ich życiu, tak?
Najczęściej się rozsypują rodziny przez to i praca, wszystko się idzie wtedy w odstawkę, tak? Wszystko idzie, po prostu wszystko się niszczy. Tak to wygląda z takiego, z mojego punktu widzenia, moi drodzy. No bo przeszedłem już nie jedną i mniej więcej wiem, o co chodzi. Zresztą ja, ja, ja mówię, ja tego nie mówię z książek wyciągniętego, z, skądś tam wymyślonego, z jakiejś fikcji. To, co wam przeczytałem, to żeby wam po prostu też to jakoś przyswoić, żebyście wiedzieli, o co mniej więcej chodzi. Ale ja to wam opowiadam na swoim przeżyciach, tak? Jak ja to zrobiłem. Jestem typowym alkoholikiem, który wyszedł z picia, zaprzestał pić, ale trzeźwieje cały czas. I to jest najlepsze, moi drodzy. Także dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam. Łapkę w górę nie zapomnijcie, subskrypcję. I co? I do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Do kolejnego. Hej!